Cześć Wam! Dzisiaj chciałabym Was zaprosić do zrobienia takiego śmiesznego breloczka. Będą nam potrzebne włóczka Yarn Art Jeans w kolorze gris, białym, w kolorze brązowym. Czarny kolor też się przyda do stworzenia buźki. Będzie nam potrzebny spinacz, znacznik, trochę silikonowego wypełnienia, nożyczki, igła groszowa i najważniejsze to szydełko w rozmiarze 3 mm. Zaczynamy od magicznego oczka z brązową włóczką. W magicznym oczku wykonujemy 6 półsłupków. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jeszcze raz sobie przeliczymy. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Zaciągamy. Przejdziemy teraz do zmiany koloru na biały. W pierwsze oczko od szydełka wbijamy sobie znacznik. Szydełkiem wbijamy się w dwie niteczki, które były na nim, wyciągamy tą brązową, ponieważ teraz zamiast brązowej przeciągniemy białą nitkę, włóczkę. Musimy związać sobie końce brązowy z białym, żeby nam biała nitka nie uciekła podczas pracy i nie spruło się to, co będziemy dziergać. I teraz w każdym oczku z brązowego rzędu wykonujemy po 2 półsłupki, czyli teraz będziemy mieć 12 półsłupków w tym okrążeniu białym. I zaczynamy. W pierwszym oczku jeden przerobienie półsłupkiem, drugie przerobienie półsłupkiem i w następnym tak samo. Jeden półsłupek w to samo oczko, drugi półsłupek i tak 6 razy.
Doszliśmy do oczka ze znacznikiem, też go przerabiamy dwa razy. 1, 2, przekładamy znacznik znowu w pierwsze oczko od razu za szydełkiem i w następnym rzędzie będziemy wykonywać taką konfigurację. Pierwsze oczko przerabiamy pojedynczym półsłupkiem, następnie dwa razy będziemy przerabiać oczko półsłupkami. Znowu jedno przerobienie i dwa przerobienia. I tak na zmianę. W jednym, o teraz dwa. I tak na zmianę będzie jedno przerobienie oczka, następne oczko dwa razy przerabiamy. Tym sposobem na samym końcu w tym okrążeniu powinniśmy mieć 18 oczek. I ostatnie oczko ze znacznikiem przerabiamy dwa razy. Raz, dwa. Wyciągamy znacznik. Jest to już ostatnie nasze okrążenie, bo nie chcemy, żeby rolka była większa, więc zakańczamy oczkiem ścisłym, zaciągamy mocno pętełkę i obcinamy końcówkę. Wyciągamy sznureczek, który jest nam niepotrzebny i potrzebujemy takie dwa kółeczka, ponieważ nasza rolka będzie miała brzegi z jednej i z drugiej strony. Dookoła będziemy teraz tworzyć za chwilę wypełnienie. I robimy teraz wypełnienie, czyli to w środku całą naszą rolkę. Zaczynamy od 7 oczek łańcuszka, to znaczy w sumie 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Przymierzyłam, aby długość łańcuszka była równa średnicy naszego koła. Wtedy taki kwadrat nam wyjdzie ładny, okrągły. Żeby nawrócić, trzeba wykonać jedno oczko nawrotowe i wbijamy się w trzecie oczko od łańcuszka. Raz, dwa, trzy. Całą pracę wykonujemy półsłupkami. 1, 2, 3, 4 i 5. Powinniśmy mieć 6 oczek łańcuszka na samej górze. Naszą pracę powinno tyle zawierać. Jedno nawrotowe, 2, 3, 4, 5 i 6 półsłupków. Znowu wykonuję jedno oczko łańcuszka w górę. Odwracam pracę i pamiętajmy, że jedno oczko łańcuszka nasze o tutaj jest zamiast tego pierwszego słupka, więc wbijamy się w drugi, na drugi słupeczek. 2, 3, 4, 5. To jest nasz w sumie czwarty półsłupek. I teraz ostatni, musimy wbić się tutaj, czyli to jest nasz piąty półsłupek, ale w rzędzie będziemy mieć 6 oczek, ponieważ wbiliśmy w nawrotowe. Raz, 2, 3, 4, 5 i tu jest to szóste nasze nawrotowe. Znowu oczko do góry, które zastępuje nam półsłupek. 1 i nie nad tym pierwszym, tylko nad drugim zawsze wykonujemy półsłupek. Raz, 2, 3, 4, 5 i znowu mamy 6 półsłupków, jedno do góry. Znowu nie w pierwsze, tylko w drugie oczko. Raz, w drugie od szydełka, wbijamy się i wykonujemy półsłupek. Raz, 2, 3, 4, piąty półsłupek. Takich rzędów musimy mieć 28. Mam przerobione 27 rzędów, robię ostatni. Znowu wbijam się, pamiętajcie, nie w pierwszy, tylko nad drugim półsłupkiem wykonuję 5 półsłupków. Raz, 2, 3, 4, 5. Jest to mój ostatni rząd. Taki ładny szaliczek nam wyszedł. Ostrości nie łapię. I kończę oczkiem ścisłym zamykającym. Muszę wyciągnąć sobie troszeczkę więcej tej nitki, ponieważ będzie ona nam potrzebna do zszycia całości ze sobą.
Biorę teraz igłę groszówę. Nawlekam sobie ten długi kawałeczek, który został mi do zszycia. I po kolei przeszywamy boki nasze kółeczka do naszego szaliczka. Zszywamy obie części ze sobą razem. Gdy już obszyliśmy, przyszyliśmy kółko prawie całkowicie dookoła, musimy teraz zszyć szaliczek ze sobą, żeby zamknąć tą naszą tubę. Będziemy się posiłkować tak naprawdę tą linią, która powstała nam przy robieniu półsłupków, tak żeby równiutko zszyć jeden koniec z tym miejscem, w którym tak naprawdę kończy nam się okrążenie. Czyli wbijam się między półsłupki. Tutaj widzimy linię, wbijamy się między półsłupki i łapiemy końcówkę naszego szaliczka. I z powrotem do góry. Znowu między półsłupki, takie linie nam się pięknie utworzyły. I w drugą stronę, taką fastrygą.
I przeszliśmy praktycznie teraz do drugiej strony. Dzięki temu, że mamy ładnie linię zaznaczoną w tym ściegu, równiutko nam to wszystko wyszło. Mamy ładnie wypełnienie, zaszyte, więc teraz czas na wypełnienie. Zanim drugą część przyszyjemy, musimy naszą rolkę toaletową wypełnić granulatem silikonowym, takimi małymi płateczkami. Dosyć mocno ubijamy, ale też nie przesadzamy, żeby nam to za bardzo nie wychodziło też z naszej pracy. Przykładamy teraz drugą część, nasze drugie kółeczko z drugiej strony. I również to wszystko ze sobą ładnie zszywamy. Chowamy wszystkie sznureczki do środka, żeby nam nic nie wychodziło. Na sam koniec wykonujemy pętelki podwójne, czyli takie zamykamy mocno nasz sznurek, żeby się nam nie rozplątał. Przeciągamy nitkę na drugą stronę i troszeczkę naciągamy i obcinamy.
W ten sposób mamy naszą rolkę zamkniętą, już rozwiniętą. Trzeba schować tylko jeszcze sznureczek, który został nam w szaliku. Nawlekamy go i delikatnie przeciągamy na drugą stronę pomiędzy niteczkami, włóczką z pierwszych półsłupków. Jak przeciągniemy, obcinamy nadmiar. I gotowe. Teraz zrobimy buzię naszej rolce toaletowej. Bierzemy czarną włóczkę, jakiś kawałek sobie ją odcinamy, nawlekamy na igłę. Na końcu nitki wykonujemy supełek. I teraz słuchajcie, wbijamy się w środeczek brązowych dziureczek i przechodzimy do pierwszego oczka. Ja oczka będę robiła w formie fałki. O, za mocno pociągnęłam i mi supełek przeleciał. Więc jeszcze raz. Dobra. One będą w postaci fałki, więc wbijam się obok i wychodzę pomiędzy tymi dwoma wbiciami, zaznaczając sobie oczko. Przechodzę do drugiego oczka. Też będzie w postaci fałki. Mam już dwa oczka. No to teraz buzia. Delikatnie będzie uśmiechnięta. Też sposobem fałki zrobię buźkę, tylko troszeczkę mniej fałkowata będzie.
Po zakończeniu wyszywania wbijam się z drugiej strony brązowej naszej rolki toaletowej, wykonuję zamknięcie, czyli delikatnie przebijam się przez brązowe półsłupki i zaciągam nitkę, czyli zamykam mój szew podwójnie, pojedynczo i przeciągam na drugą stronę. Czarna nitka zniknie, jak ją obetnę, to z drugiej strony też ją się pięknie schowa do środeczka, nie będzie widać. I voilà. Ja dodałam jeszcze zawieszkę, żeby nasza rolka toaletowa była bryloczkiem.